Najważniejszą osobą w życiu dziecka jest oczywiście rodzic, mama i tata. Pytanie brzmi, czy ja, czy ty jesteś? Małe dzieci zapytane odpowiadają, no ja jestem mamy i taty. Czyli od najmłodszych lat ugruntowuje się ta relacja nieodzowna do prawidłowego, harmonijnego rozwoju, relacja z rodzicami. Oni są bohaterami życia dziecka i funkcjonują przy nim, z nim, współpracując, wspólnie się bawiąc. To są najważniejsze etapy w życiu młodego człowieka, takiego, który jeszcze nie chodzi do szkoły. Dlatego dla tutorów jest ogromnie ważną postacią rodzic, mama, tata, ktoś najbliższy, kto może występować w imieniu dziecka. Tą relację buduje się na zgodzie pomiędzy dzieckiem a rodzicami, bo jeżeli dziecko sobie nie życzy spotkań z rodzicami, to do tych spotkań nie dochodzi. Natomiast jeżeli podopieczny wyrazi taką zgodę, że chce, żeby przyszła mama i żebyśmy porozmawiali, to zawsze rozmawiamy w takim trójkącie. Tutor, podopieczny, rodzice. Nic za plecami. To trochę jest inaczej jak w klasycznej edukacji, gdzie bardzo często padają takie hasła poza plecami dziecka i dziecko drży ze strachu, o czym mówiła pani z moim tatą czy z moją mamą. Żeby mieć poczucie, że rodzice chętnie z nami współpracują, to trzeba wybudować relacje. Trzeba też budować więzi, które prowadzą do pewnego minimum zaufania. Mama i tata ufają tutorce, tutorowi, bo wiedzą, że to jest z pożytkiem dla dziecka. Tutor informuje, tutor przekazuje taką informację bardzo ważną, że tak naprawdę to wspólnie idziemy do tego samego celu. Ogólnego, dużego celu, którym jest rozwój dziecka, aby się stawało bardziej samodzielne, otwarte, radzące sobie z różnymi przeciwnościami życia. Droga dochodzenia do tego celu może być różna, to znaczy rodzice idą trochę inną drogą, tutorzy, nauczyciele trochę inną, ale gdzieś te drogi w przyszłości się spotykają. One są równoległe. W tutoringu kluczowe jest słuchanie. To wielka sztuka. Tutorzy na naszych kursach uczą się tej umiejętności słuchania, aktywnego słuchania, bycia w obecnym takim w pełni.
Dzieci na to bardzo zwracają uwagę. Pamiętam swojego syna, który jak czuł, że jest niesłuchany, bo ja coś robiłem i mówiłem mów, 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 ja słucham, to brał w swoje rączki moją twarz i nakierowywał na tor komunikacyjny, tak żeby on widział moje oczy i żebym ja też widział jego. Dzieci tego bardzo, bardzo potrzebują, a tutoring się tym żywi. Uważnie słucham. Nie oddaję się jakimś myślom, jakimś przepływającym refleksjom, tylko jestem, słucham. Dzięki dobrej relacji z rodzicami, rodzice też mogą pewne umiejętności odwzorowywać, bo wiedzą, jaki jest cel, ale widzą też korzyść. Dziecko o tym mówi, dziecko się w pewnym momencie trochę zmienia, jest może spokojniejsze, może bardziej uważne, może też bardziej troskliwe dla siebie i dla innych. I to może być zasługa tej relacji tutorskiej. Dla rodziców ważne jest też, żeby posiąść pewną podstawową wiedzę na temat na przykład okresów rozwojowych. No bo obserwują swoje dziecko i mówią, no jak miał 8 lat, to był taki grzeczny, taki spokojny, teraz ma 14, wszędzie go pełno, jeszcze się ciągle sprzeciwia, ma inne zdanie, kłóci się. No tak, tylko nie każdy rodzic pamięta, że to jest naturalny okres pod hasłem jak się nie zbuntujesz, to nie dojrzejesz. Bunt jest naturalnym okresem rozwojowym nastolatka i trzeba to przeżyć, rozumieć, że to tak jest, że dziecko w pewnym momencie, to nastoletnie, zaczyna się oddzielać od swoich rodziców, chce zbudować swoje własne zdanie. Jest w tym spontaniczne, poszukujące, zbuntowane. Warto wyobrazić sobie świadomych i uważnych dorosłych jako kotwicę. Dzieci dzięki uważnym, bliskim dorosłym, tutorom i rodzicom zakotwiczają się w życiu. Znaczy wiedzą, co jest stałe, że stała jest akceptacja, bliskość, miłość, że to się nie zmieni nigdy, nawet jak pojawią się niepowodzenia. To dla dziecka jest niezbędnie potrzebne, że jest ta przystań, do której zawsze mogę wrócić i tam zakotwiczyć w najlepszych i w najtrudniejszych momentach życia. Zachęcam też do takiego myślenia, że dla dziecka rozwojowo bardzo pomoże taka zasada, czym trudniej, tym bliżej. Jeżeli dziecku jest bardzo trudno, czy ma jakąś sytuację stresową w szkole, to szczególnie trzeba zadbać o relacje i o emocje. Na razie nie rozwiązywać problemu, jeżeli nie jest on palący, ale po prostu być. I tego też rodzice mogą zauważyć w relacji z tutorem, zobaczyć, jak on realizuje to bycie w relacji. Pod hasłem, że relacja jest ważniejsza niż racja. I na koniec taka opowieść o dziecku małym, które chce dużo mówić i chce być słuchane. Jeżeli dorosły potrafi słuchać nawet o rzeczach, które dla niego są nieważne, są drobiazgami, ale pochyla się nad tym, bo to dla dziecka jest ważne, to wtedy to dziecko, jak dorośnie, będzie miało też łatwiej w mówieniu o swoich trudnościach, o swoich przeżyciach, o swoich emocjach.